Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w pięćdziesiątym pierwszym odcinku serii Hardcore na kwarantannie. W ostatnim odcinku doszliśmy do tej wioski, w której to wiosce jest kotek, który tam sobie chodzi i ja przysięgam, że ja po niego wrócę, także słowo na dziś to hashtag kotek. I oczywiście łapeczka w górę. A my idziemy, słuchajcie, dalej, idziemy dalej w naszą przygodę, szukać miejsca, w którym moglibyśmy osiedlić swoje zacne dupsko. A że dupsko mamy wielkie, to potrzebujemy dużo miejsca, tak? Tak, no. Więc sobie idziemy dalej, szukamy ładnego miejsca. Mam nadzieję, że nie będzie przede mną ocean, bo jeżeli będzie, no to ja nie wiem już wtedy, jak ja kotka sobie wezmę, może kotek. Ja chcę tego kotka. Kotek to jest w ogóle... Może nie, popłakałam się, autentycznie ja się naprawdę popłakałam. Ja się naprawdę z tego powodu popłakałam. Yy, także wiecie, nie zwracajcie na to uwagi. Fajnie jest. Yy, ale obczajcie w ogóle sytuację, jak ciężko... O, co tam jest? Jak ciężko jest znaleźć w Minecrafcie kota. Dobrze, a teraz pytanie, co tam jest? Czy to jest to coś podwodne, gdzie są te takie dupki, co pływają wokół i no te gardy, guardy, te, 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 te? Bo oczywiście pod tym nic nie widać. Może byśmy się tutaj osiedlili. Kurde, ryzykuję, nie? Hm. Wiecie co? A ja nie będę <laughs> ryzykować. I tam coś tam umiera. A, zombie tam jest. Czyli teoretycznie powinniśmy być bezpieczni. Dobra, jeżeli by były te gardy, ale te gardy są zawsze o wiele, wiele niżej. Więc spoko. Tylko słyszę, że coś do mnie płynie. No dobra. Hm, dopłynęliśmy w miarę bezpiecznie. Tutaj sobie jest ten podwodny typcio. Cicho. Cichoj. Cichaj ty mi. I to jest skrzyneczka.
Serio? Serio? To ja się tak pyniałam. Nie, ale wiecie, w czym jest problem? Tam już jest otwarty ocean. I jeżeli ja tam... Coś tam jeszcze jest. Jeżeli ja tam zacznę płynąć, to ja stracę możliwość powrotu po mojego kociaka. A teraz pytanie, czy kot jest ważniejszy? Z drugiej strony to jest trzy i pół tysiąca kratek już od poprzedniego miejsca. Jeżeli miałabym robić kolejkę, to... To no... daleko już. Nie, to wiecie co, to... No może zostańmy tutaj. W sumie tutaj nie jest tak źle. Do wioski będzie blisko. My się osiedlimy tutaj nad wodą. O, osiedlimy się nad wodą. Miejmy swoje jakieś tutaj, nie wiem, zwierzątka. Zombieczki własne, czy coś. Nie, to będzie spoko, spoko, spoko. Mhm. Zaraz tylko zobaczymy, gdzie tak dokładnie możemy się ulokować. Są różne drzewka, będziemy mogli sobie popłynąć kiedyś za ten ocean. O, zobaczymy, co za nim jest. O ile coś jest. I dopływamy. Yeah. O, i jest ta. Jest trzcina. Czy, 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 czy coś jeszcze tam jest? Dobra, tam jest to. Hmm. No dobrze, czyli gdybyśmy teoretycznie to tutaj skopali sobie do poziomu tego, na którym teraz stoję, to wcale nie byłoby tak źle. Tylko że potrzebuję po pierwsze jakąś skrzynkę. Yy, czy ja mam... Nie mam craftingu. Ale przecież mogę łóżko wyjąć i mam miejsce jedno. Dobra. To szybko się tylko... Brzegi mamy? Okej. Okay. I lecimy po drewno. Lecimy po drewno, po crafting, żeby zrobić e, skrzynki. Hm. Na pewno tutaj? Tutaj, no bo tam... No chyba, że... Że przy wiosce, no to przy... Ale tam jest bardzo brzydko, wiecie? Nie. Dobra, idziemy do wioski. Kiedyś ten kotek i tak będzie mój. No, idziemy do wioski. Decyzja podjęta, jest, ale mi się ziewa dzisiaj strasznie. Dobrze, już się cieplej zrobiło trochę, nie? Pomijając fakt, że jest no, ślisko. Bo nie da się tego ukryć. Nagle z minus dwadzieścia zrobiło się delikatnie na plusie, wszystko się roztapia, nie ma okazji się roztopić całkowicie, zamarza. No to tak jest ślisko, ale no spoko. Oj, tutaj są jakieś fajne kejwiki. Uuu, Dobrze. O, pan Gripcio. Pan Gripcio. Tylko żeby tam nie spaść. No właśnie. Ale będziemy mieli, słuchajcie, roboty. Ło, kurczaczki. Oj, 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 oj. Coś czuję, że, że, że przegłam, nie? Trochę przegłam. Dobrze, to teraz tak. Która chata jest największa, co by mogła być moją chatą? To jest fajne, tylko że jest takie kurczę malutkie, malutkie. A co to jest? Uuu, nie wiem, co to jest, coś do malowania. Cicho. No posuń się. Coś czuję, że muszę swoją chatę wybudować, nie? A wiecie, co jest najlepsze? Że to muszę zrobić w stylu yy, tych dupków. Mhm. Dobra, to zamieszkajmy sobie na razie w kościele. I pytajcie, dlaczego. Zamieszkajmy w kościele. Siema. Yy, będą się posunąć, gdzieś może na górze zrobimy to łóżko. O! Jak to ksiądz musi sobie gulnąć, nie? Skrzynki żadnej nie mam. No weź się posuń, muszę się po jakieś drewno. O, tutaj rośnie, idealnie. Nie mam kompletnie, słuchajcie, nic. Zaczynam, no, oprócz tego, że ekwipunek mam cały wywalony zajebistymi rzeczami, to nie mam nic. Więc zupełnie musimy zacząć od początku. Musimy zbudować chatę, która y, pasuje do tychże chat, więc to nie będzie trudne, bo wystarczy trochę kobla i, i... Boże, jak on chleje! Łożesz ty! Cicho mi tutaj, idę na górę, muszę opróżnić ekwipunek. Yy, czyli tak. Cyk, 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 cyk. Crafting. To na razie wyrzucimy, postawimy crafting. Ok. Przerobimy na deski, dwanaście desek, mało. No dobra, ale jak postawimy to, wywalimy trochę rzeczy z ekwipunku. To prawie nam się zmieści. Dobra, idziemy jeszcze po kilka desek i będziemy mieli pusto. Świetnie. Yy, zwykłe, cicho. O, już, już tak szybko? Tak szybko? Dobra, posadzimy, słuchajcie, posadzimy. Musimy przecież jakieś drewno mieć. Z tego mi nic nie wypadnie. Krówki są, kotek jest, owce. Już gdzieś tutaj kurczaki widziałam, więc w sumie yy, jesteśmy ustawieni, nie? Jesteśmy ustawieni blisko jeziora, znaczy <laughs> jeziora, blisko oceanu, jest kotek, jakieś cave'y tutaj widziałam fajne. Nie, no spoko, spoko miejsce, naprawdę spoko miejsce, podoba mi się, tylko żeby nie było przypałowo, nie? No i mamy dostęp do różnych jakichś takich dziwnych rzeczy, które są na, na wioskach.
Więc dlaczego by z tego się nie nauczyć korzystać? Jakieś mapy może będziemy robić, czy coś, nie wiem. Nie wiem, dobra. Najważniejsze, że wiem, że mieszkam w kościele. Mamy Andrzeja, który sobie chodzi. Zrobimy jeszcze jakiegoś jednego pewnie Andrzeja, żeby sobie we dwójkę albo trójkę nawet chodzili tutaj. Ogrodzimy to wszystko, yy, okolice, tak żeby tutaj mi nic nie właziło. To będzie ogólnie taka... Yy, pamiętacie strefę wolną od zombie? To będzie zajebiście <laughs> strefa wolna od zombie. Tutaj mnie nic nie zabije. Tylko dajcie mi jeszcze chwilę, żebym tutaj mogła, wiecie, troszeczkę tak... Yy, czego tam chlejesz tak bardzo, człowieku? Znaczy, mobie. Okej. No dobrze, dobrze. To co? E, potrzebuję, co potrzebuję? Potrzebuję drewno, czyli siekierkę, której nie mam. Mhm, mhm. Dobrze, zrobimy sobie, rozwalimy bloczek. Coś czuję, że już mam dosyć yy, tych, tych ich chęchania i picia, ale no jeżeli już... Już mówiłam, że się tutaj osiedlimy, to już niech tak zostanie cicho. Dobra, zrobimy dwie siekierki. Kiedyś się przydadzą. Boże, nawet ja tyle nie piję. Jedzenie. Nie chą, tylko tak. Jedzenie i, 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 i. Dobra. Spiszmy sobie tutaj dokładne koordynaty tego domku. Tego kościoła. Kościół. Kościół. Stój mi tu. Minus trzy, dwa, dziewięć, siedem na sześćdziesiąt trzy na minus trzysta siedemdziesiąt. Okej. Na razie kościół niech będzie naszym wyznacznikiem życia. Boże. Ale jak tak patrzę na tę wioskę, słuchajcie, no to będzie tutaj sporo roboty. Tak wiecie, autentycznie sporo roboty, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo pokoślawiona. No nie da się ukryć, że nie jest pokoślawiona, jak jest pokoślawiona. Yy, siema Andrzej. Nie mam pomysłu, znaczy... <laughs> Nie mam pomysłu. Nie jestem przekonana, jak na przykład mam to naprawić, żeby to ładnie do tego schodziło. No ale no, jeżeli się już podjęliśmy... Słuchajcie, nie spieszę się nam, tak? Mamy dużo czasu. Dobra, tych tutaj nie będę rozwalać. Pójdę po tamte. Mamy sporo czasu, wcale nam się nigdzie aż tak bardzo nie spieszy. To jest hardcore. Jeżeli na hardkorze uda nam się zbudować coś fajnego, to, to fajnie, będzie miła pamiątka. Jeżeli zginiemy za dwa odcinki, to też była fajna, fajna zabawa. Dziwna jesteś, drzewo, zetnę cię. Nie przejmujemy się, zaczynamy inną serię i też będzie fajnie. Słuchajcie, też będzie fajnie. Ja wiem, że wszyscy tak biorą to pod uwagę, że to jest hardcore, to nie ma sensu budować, ale zróbmy coś w końcu innego, zbudujmy coś fajnego.
O Jezu, aż mi się przypomniała seria, w której y, też bawiłam się w, w, w wioskę. I wszystko tam porównałam, i zrobiłam te ścieżki, oświetliłam w ogóle i, i zginęłam, nie? No smutne to było, ale no kurde, no fajnie się człowiek bawił, wiedząc, że jak zginie, to wszystko straci. To tak jak, to tak jak w prawdziwe życie, nie? Giniesz, no to umierasz i cię nie ma i bęk. Czy, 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 czy jakoś tak. Znaczy nikomu nie życzę, żeby umierał już teraz, no ale jeżeli, jeżeli umrzesz, no to już cię nie będzie, nie? Więc korzystaj, korzystaj. I my też będziemy, słuchajcie, korzystać. A jak? Korzystamy. trzynaście minut. Dobra, ja muszę tylko tak zerkać na ten czas, bo to mam ogólnie taką tendencję, że jak nie mogę zacząć nagrywać, to nie mogę, ale jak już zacznę nagrywać, to nie mogę skończyć, nie mogę przestać gadać, także musicie mi to wybaczyć, ale chyba, chyba mimo wszystko mnie lubicie, tak myślę. Tak myślę przynajmniej, tak mi się troszeczkę wydaje. Yy, yy, yy. Okay. Ogólnie sorry, ale mnie głowa trochę boli, nie? Muszę sobie jakąś herbatkę, może zrobić coś. Coś powoli zaczyna mnie rozkładać, więc szykuję się L cztery w pracy i dużo <laughs> wolnego czasu, jakbym go wcześniej nie miała. Nie, nie zamierzam brać żadnego L cztery. W ogóle nie zamierzam chorować, słuchajcie. W tych czasach. Nie, w tych czasach nie polecam chorować, nie? Wpiszą wam COVID. Naprawdę, nie ma sensu. Jeszcze będziecie musieli na kwarantannie siedzieć czy coś. Nie, nie polecam. Ogólnie nie polecam kowida, jakby ktoś pytał. Nie polecam. Znaczy nie znam typa, no ale jeżeli, jeżeli bym go znała, to pewnie bym nie polecała. O. Okej. Okay. Au. <laughs> To, to trzeba będzie zwalić. Trzeba będzie zniszczyć tę ścieżkę albo zrobić most. Albo nie. Zniszczymy ścieżkę dotąd, tutaj będzie po prostu wyjście. Dobra. Tutaj sobie leży. Trzeba będzie im farmę porobić. Jakieś... O Jezus. Ileż tu będzie roboty, moi drodzy. A tutaj co mamy? Mhm, jedzenie. To chleb mogę wziąć. W sumie wszystko mogę wziąć. Chociaż mam miejsce w ekwipunku. Mam już miejsce, mam już miejsce. Chłe. Łopatę chyba potrzebuję, nie? Tak udaję, że nie ziewam, nie? Łopatę potrzebuję. E, czyli jedno, że... A, z dwie zrobimy. I dwa patyki, czyli cztery patyki.
Czyli idealnie. Zrobimy dwie łopaty. Siekierkę jedną odłożymy. Mam więcej drewna? Tylko to... Mm, dobra. Zaraz musimy się w ogóle przypatrzeć, jak wyglądają. Okej, nie przypatrzymy się. Pójdzie noc. Nie będę reservation ryzykować, nie? Nie będę ryzykować. Zrobimy sobie zaraz miniaturę. Tak, kościoła. I napiszę nasz nowy dom. F dwa. No, ładna będzie. Ładna będzie. No dobra. Yy, to teraz tak. Jeżeli moja chałupa miałaby stać tutaj, to po co ja to wymieniam? Nie, dobra, moja chałupa będzie stała ogólnie tutaj, nie? E, Okej. Czyli jeżeli moja chałupa ma stać tutaj, tak wiem, powtarzam się, tutaj będzie wejście, no bo tak ścieżka prowadzi, nie? Idealnie do mojej chałupy, nie? Idealnie do mojej chałupy. Boże, tutaj bardzo dużo rzeczy chodzi, ja nie wiem, na co zerkać. I moja chałupa wielkości będzie gdzieś, załóżmy, taka, no trochę mała, trochę mała, troszkę większa, może tak. O, to za dużo. Ale tu, słuchajcie, ale w tej chałupie będzie wszystko, nie? Bo to będzie chałupa, więc tam musi być yy, magazyn, jakieś enchanty, nie, no, enchanty akurat będzie na zewnątrz, ale magazyn, łóżko i tak dalej, i tak dalej, to będzie ogólnie moja chałupa, nie? To je kurwa moje pole, nie? I teraz tak, postawimy sobie raz, dwa i w tę stronę raz, dwa. No to będzie tak, w górę, okno, okno. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, kompletna, słuchajcie, improwizorka, nie? Ja ogólnie nie umiem budować domów, więc musicie mi to wybaczyć. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy. Tutaj też trzeba zrobić. Jeden, dwa, trzy. Okej. Teraz zacznijmy. Okej, bo to jest środek, więc tutaj potrzebuję dirta. Ile mam? osiemnaście minut. To już zaczniemy jakieś tutaj sobie, wiecie, pierdoły robić pod chałupę. Nie mówię, że to będzie już dzisiaj gotowe, bo to nie będzie dzisiaj gotowe. I to nawet nie ma opcji, żeby to było dzisiaj gotowe.
Ale już coś możemy zacząć robić. No bo jeżeli mamy nic nie robić, to ja wolę zacząć coś robić i już mieć na następny odcinek coś zrobione, nie? Cicho owca. To też musi bardziej tak trochę minecraftowy. Serio. O fuck. Dobra. To, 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 tylko jedno w głowie mam. <laughs> Dirta dużo chcę. Na, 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 na. <laughs> Jezu, jak strasznie to głośno. O Boże. Czekajcie, muszę sobie przyciszyć trochę. Okej. Nie, nie spodziewałam się, że to aż tak głośno będzie w słuchawkach. To powinnam wypełnić, żeby ładnie było. Okidoki, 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 dajcie mi więcej dirta. Dobra. Styknie. Tak, tylko żeby chałupę postawić, to styknie. Okej. O Jezus. Eee. No a co najmniej jedno tutaj muszę więcej dać, żeby nie było, że stoi na skraju. Nie wiem, nie pytajcie mnie, nie wiem. Nie wiem, jak będzie w środku wyglądać. Jeszcze o tym nie myślałam. Naprawdę lecę na takiej prowizorce w tym momencie, że w sumie sama nie wiem, co robię. Wiem tylko tyle, że potrzebuję więcej, więcej dirta. A już mam dwadzieścia minut. E, więc y, na dzisiaj by było to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. A my niedługo widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy się tutaj dalej bawić z naszą chałupką, na, z naszymi przyjaciółmi, którzy y, można powiedzieć, że mnie teoretycznie chyba zaakceptowali, bo jeszcze na mnie nie nawrzeszczali pod warunkiem, znaczy poczekajmy, aż zbuduję chatę i zrobię pierwszą imprezę powitalną, nie? No to wtedy mogą przestać mnie lubić, ale póki co na razie jeszcze, jeszcze nic złego im nie zrobiłam. Także, no tu jest fajnie, ja tam się buduję, kupię ja. Yy, także co? Na dzisiaj będzie to tyle. Yy, chyba już mówiłam zakończenie, nie? Ale jeżeli nie mówiłam, to oczywiście łapeczka w górę. My słyszymy się niedługo w kolejnym, także trzymajcie się. Do następnego i cześć!